Trzy zdecydowanie różne hulajnogi i prawie taka sama cena. Którą z nich wybrać? Już odpowiadam. Wyobraźmy sobie taką sytuację. Mamy określoną kwotę, którą możemy wydać na hulajnogę. Idziemy do sklepu i mówimy, że mamy tyle i tyle, na co sprzedawca odpowiada: cudownie, za to możemy kupić Motusa Pro 10 Urban, Xiaomi 5 Pro albo Raptora R1, na co my odpowiadamy, a którą pan poleca? Więc, żeby nie tracić czasu w sklepie, jako że miałem ostatnio okazję jeździć na wszystkich tych hulajnogach, mogę wyręczyć sprzedawcę i odpowiedzieć od razu, żeby było łatwiej wybrać jeszcze tę właściwą przed spacerem do sklepu. Na początek, na szybko to, co łączy te hulajnogi. Po pierwsze, niech będzie od razu spoiler, z tej trójki bardzo trudno jest wybrać źle, bo każda z tych hulajnóg sprawdzi się bardzo dobrze w jeździe miejskiej, każda ma bardzo przyzwoity zasięg, każda nadaje się do jazdy w lekkim deszczu albo po mokrym, każda się sensownie składa i transportuje, każda ma też jakąś formę amortyzacji, 10-calowe koła, każdą trzeba ładować właściwie przez całą noc i każda udźwignie do 120 kg. Aczkolwiek, żeby nie było tak łatwo, między tymi hulajnogami da się znaleźć całkiem sporo różnic, więc żeby było konkretnie, zróbmy tutaj mały konkurs porównawczy z podziałem na kilka kategorii. Raptor R1 i tak, to jest najcięższa hulajnoga w zestawieniu, ale ta różnica nie jest wielka i z żadną z tych hulajnóg i tak nie będziecie chcieli biegać. R1 zajmuje natomiast najmniej miejsca, bo można w kilka sekund złożyć po prostu kierownicę. Do tego R1 składa się tak, że nie trzeba polegać na nóżce i najłatwiej jest tę hulajnogę po złożeniu gdzieś odstawić albo wcisnąć. Co do Motusa i Xiaomi, tutaj jest po prostu dobrze, przy czym drugie miejsce dałbym Motusowi, bo kolumna składa się wzdłuż osi hulajnogi, a w Xiaomi trochę po skosie, co kończy się tym, że no ma z jednej strony trochę więcej czegoś i trochę trudniej ją przechowywać, ale też nie ma dramatu. I tak przy okazji i Xiaomi, i Motus mają te najprostsze, skuteczne systemy blokowania kolumny kierowniczej, które po prostu działają. Ten z Raptora jest trochę bardziej skomplikowany, ale też da się go opanować w kilka chwil i ma właściwie tylko jedną wadę. Ta zawleczka stuka podczas jazdy po wybojach, więc pewnie będziecie chcieli ją i tak gdzieś wyciszyć. Raptor R1 i spokojnie w innych kategoriach wygrają jeszcze inni, ale trudno przejść obojętnie obok tej regulowanej kolumny. Tak, teoretycznie te zwykłe kolumny kierownicze nadają się dla większości użytkowników, ale opcja regulacji idealnie do naszych potrzeb to jest zawsze plus, szczególnie jeżeli ktoś jest albo wyjątkowo wysoki, albo wyjątkowo niski. Ja mam trochę ponad 1,70 m i na każdej tej hulajnodze jechało mi się w sam raz, ale no jeżeli ktoś chce mieć idealnie pod siebie, to wtedy Raptor R1. Jeżeli chodzi o deki, to rozmiarowo też wygrywa Raptor R1, który dodatkowo ma podpórkę pod stopę. I o ile wszystkie deki mają w miarę zbliżony rozmiar, przynajmniej jeżeli chodzi o długość, tak deck z R1 jest po prostu najszerszy. Aczkolwiek ja mam buty w rozmiarze 42, 43 i na każdej tej hulajnodze bez problemu znalazłem sobie miejsce. Plusa dostaję za to tak przy okazji Motus Pro 10 Urban, za to, że jeżeli ktoś ma mniejsze dłonie, to chyba najłatwiej na tej kierownicy, która jest dosyć wąska, dosięgnąć do manetki. Motus Pro 10 Urban. I tak, każda z tych hulajnóg ma jakąś formę amortyzacji, to i z przodu, i z tyłu, więc każda będzie nieporównywalnie wygodniejsza od takich sztywnych hulajnóg, ale w takim mieszanym asfaltowym terenie, czyli trochę gładkiego, trochę dziur, Motus jeździł zdecydowanie najbardziej komfortowo. Aczkolwiek trzeba pamiętać, to dalej nie jest jakiś latający dywan, ale z tych trzech hulajnóg w takich miejskich warunkach uznałbym go za najbardziej komfortowego. Co ciekawe, jeżeli już chcemy zjechać gdzieś w teren, oczywiście taki lekki, gdzie te dziury są jednak większe, ale jest ich mniej, to wtedy już bym się przychylał trochę w kierunku Raptora R1. Motus Pro 10 Urban, bo daje największe poczucie zwrotności, ale równocześnie mamy cały czas wrażenie pełnej kontroli nad hulajnogą i stabilności. Do Xiaomi 5 Pro też trudno się przyczepić, może poza tym, że Motus wydaje się odrobinę stabilniejszy, jakiś taki bardziej przyklejony do asfaltu, jakoś bardziej mi się podoba to, jak się po prostu obraca kierownica i jak to się przenosi na asfalt. Raptor R1 ma natomiast zaletę w postaci najszerszej kierownicy, więc zyskuje na tym precyzja manewrów, ale odrobinkę cierpi zwrotność, bo po prostu ten ruch musi być większy. W takim ogólnym rozliczeniu remis. Wszystkie te hulajnogi rozpędzają się do tych przepisowych 20 km właściwie natychmiast i pewnie to będzie się dla nas liczyło w takim dłuższym użytkowaniu. Żadna też nie próbuje nas przy starcie zrzucić z platformy, więc trochę trudno jest tutaj znaleźć przy tych przepisowych prędkościach zwycięzcę. Są natomiast dwie istotne różnice między Motusem i Raptorem a Xiaomi. Pierwszą jest to, że 5 Pro wymaga odepchnięcia się, żeby ruszyć, natomiast Motusa i Raptora można odpalić ze stania. To oczywiście można w przypadku Motusa i Raptora zmienić w aplikacji, w Xiaomi nie. I z tej konieczności odepchnięcia się wynika trochę wrażenie, że Motus i Raptor się rwą do działania, natomiast Xiaomi niezbyt. W moim odczuciu wszystkie te hulajnogi rozpędzają się skutecznie, przy czym jeżeli faktycznie chcemy poczuć chociaż odrobinkę kopa, no to tak, to będzie Raptor i Motus. Po drugie, to czego brakuje chyba najbardziej w Xiaomi 5 Pro, to jest tempomat. On jest w Motusie, jest w Raptorze.
A w Xiaomi nie, więc jeżeli jedziecie na przykład 20 minut gdzieś, no to musicie trzymać cały czas wciśniętą manetkę, co nie jest najprzyjemniejsze. A i tak przy okazji, jeżeli chodzi o reakcję manetki na gaz, to ta w Ruptorze R1 pozwala z całej tej trójki na najbardziej precyzyjną i komfortową regulację prędkości bez szarpania i też bez włączania tempomatu. Skomplikowane. Raptor R1 jako jedyny ma kierunkowskazy na platformie, więc każdy będzie mógł je zobaczyć. Z drugiej strony Motus Pro 10 Urban ma lepsze oświetlenie całej platformy i regulowaną lampkę przednią, więc mój głos idzie na Motusa. Poza tym wszystkie mają komplet dodatków, czyli światło stop, kierunkowskazy, przednią lampkę itd., itd. Od strony technicznej Motus i Raptor mają mechaniczne hamulce tarczowe, a Xiaomi ma z przodu bęben, a z tyłu EABS i tak da się wyczuć różnicę, ale w praktyce przy tych przepisowych prędkościach i jednym, i drugim, i trzecim uda nam się właściwie zawsze zahamować jak trzeba i w bonusie Xiaomi ma jeszcze system kontroli trakcji, więc nie musimy się aż tak bardzo martwić, jeżeli nawierzchnia jest na przykład wilgotna. Xiaomi 5 Pro, jeżeli chodzi o wygląd aplikacji i działanie, uniwersalność, bo to jest ta sama aplikacja, z której korzystamy do obsługi na przykład smart domowych gadżetów. Najlepiej jest tutaj też pokazana na przykład historia przejazdów. Można też z poziomu tej aplikacji zablokować hulajnogę, jeżeli idziemy na przykład do sklepu. Z drugiej strony aplikacja Raptora może piękna nie jest, ale bije na głowę Xiaomi, jeżeli chodzi o możliwości. Możemy tu zmienić wszystko, włącznie z prędkościami, włączyć albo wyłączyć tempomat, włączyć albo wyłączyć start bez odepchnięcia, albo też zdalnie zablokować hulajnogę, jeżeli idziemy na zakupy. Raptor R1, bo oferuje w tym segmencie cenowym chyba największy akumulator i teoretycznie przejdziemy nim do 80 km, natomiast pozostałe dobiją do 60 maksymalnie. Aczkolwiek oczywiście to są dane teoretyczne i należy je traktować z dystansem, ale wyciągnięcie z Raptora ponad 60, może 70 km nie powinno być takim wielkim problemem, natomiast z pozostałych dwóch powinno się udać, no powiedzmy 40-50 przy bardzo dobrych warunkach. Na dojazdy do pracy i tak każdemu wystarczy, a potem no, każdą z tych trzech hulajnóg trzeba na całą noc podłączyć pod ładowanie.
To w takim razie, którą hulajnogę ostatecznie wybrać? Na dobrą sprawę nie da się wybrać źle, aczkolwiek moim typem byłby Motus 10 Pro Urban, bo jeździ najwygodniej, prowadzi się najlepiej, składa się przyjemnie, a do tego wygląda bardzo dobrze i ma najlepsze oświetlenie. Xiaomi 5 Pro poleciłbym natomiast tym, którzy szukają jak najprostszej i jak najłagodniejszej hulajnogi w wydaniu minimalistycznym, a do tego z marką, którą absolutnie wszyscy znają. Jednocześnie, chociaż powiedziałem, że to jest prosta hulajnoga, to chodzi głównie o obsługę i wygląd, bo poza tym rozpędza się sprawnie, przeżyje powrót z pracy w deszczu, udźwignie do 120 kg i po prostu robi wszystko tak, jak powinna. Tak, nie ma tutaj miejsca na jakieś super zachwyty, ale jest po prostu dobrze. Raptora R1 poleciłbym natomiast tym, którzy szukają jednej z trzech rzeczy: zasięgu, kompaktowych wymiarów albo opcji mega dopasowania do wzrostu kierowcy. Naprawdę trudno przejść obojętnie i obok tego akumulatora, i obok regulowanej kolumny kierownicy, i obok opcji składania samej kierownicy, także duża hulajnoga nagle staje się malutka.